Nieduża kolejka, bo i niewiele biletów zostało w kasach. Na tydzień przed meczem Śląska z Wisłą sprzedano już trzydzieści tysięcy wejściówek, a to trzy czwarte pojemności wrocławskiego stadionu.
Mieliśmy nadzieję, że kibice nas nie zawiodą i nie, pomyl, nie pomyliliśmy się. Kibice Śląska po raz kolejny udowodnili, że, że są na dobre i na złe ze swoją drużyną. Fantastyczny wynik.
Przed klubem świetlana przyszłość, kibice już wiedzą, że na Śląsk warto chodzić.
Dla klubu, dla Śląska i dla atmosfery.
O komplet publiczności trudno na meczach w Krakowie, Warszawie, Gdańsku i Poznaniu, choć i tam mają dobre kluby oraz duże i równie piękne stadiony.
U nas jest lepsza, lepsza organizacja tego wszystkiego.
Jeśli będzie komplet, na wszystko na to wskazuje, że za tydzień będzie komplet na meczu z Wisłą, to będzie pierwszy taki przypadek w historii polskiej piłki, gdzie na nowym stadionie dwa mecze ligowe z rzędu, y, trybuny wypełniły się y, do ostatniego miejsca.
W stadionowych kasach zostało już tylko kilka tysięcy biletów, część z nich jest jednak zarezerwowana.
Wszystko wskazuje na to, że po prostu dzisiaj, czyli w piątek, yy, sprzedamy ostatnie bilety. Yy, Jeśli zatem ktoś jeszcze nie kupił biletu i na przykład czekał z, z tym do weekendu, to zachęcam go, żeby jeszcze dzisiaj, czyli w piątek, pojawił się na stadionie przy ulicy Oporowskiej bądź na nowym stadionie.
Niewykorzystane bilety z rezerwacji będą sprzedawane w kasach od wtorku. Przez weekend i poniedziałek kasy będą zamknięte.